Słuchajcie, mamy trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina ósma pięćdziesiąt jeden. Jesteśmy przy naszym punkcie zbornym. Spotykamy się tu i wyruszamy do Skierniewic. Po co wyjeżdż-, wyruszamy do Skierniewic? Słuchajcie, w Skierniewicach odbywa się Rock May Festival. W zeszłym roku tam wystąpiliśmy, udało nam się wygrać nagrodę publiczności. W tym roku zostaliśmy zaproszeni przez organizatorów, żeby zagrać koncert, więc za chwilę tam ruszamy. W tym roku, słuchajcie, oprócz nas Free Road, laureat z zeszłego roku i jako gwiazda Nocny Kochanek. W przeglądzie w tym roku wystąpią nasze ziomki Stained, więc trzymamy kciuki, żeby chłopakom wyszło tak jak sobie zaplanowali i żeby to wygrali. No a my się pakujemy. Elo. La, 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 la. Idę sobie po chodniku, po brukowej kostce i teraz będzie duża płyta. Hej, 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 duża płyta betonowa, bardzo stara ona jest.
Wyglądasz, jakby ci się coś stało.
No bo mi się stało.
Godzina ósma siedemnaście. Jedziemy do Knurowa na bazę wypadową. Dzisiaj Rock May Festival. A jest z nami kto?
Siemano,
Niezastąpiony Luksik.
No słuchajcie, jak widać na obrazku, jesteśmy po prostu mistrzami parkowania. Każdy z nas. Tak, to są nasze trzy samochody, które zajęły sześć miejsc. <laughs> Albo i osiem. Są i oni. Ziomki, poziomki. Proszę się przedstawić. Dokumenty!
Zbigniew Ziobro.
Cześć, nazywam się Maciej.
Cześć.
Słuchajcie, robimy taką akcję.
Robimy akcję społeczną?
Tak jest.
Zapraszam tutaj.
Nie, nie, nie. Akcję społeczną, słuchajcie.
Kto pali papierosy?
Dokładnie. Ten, ten ma brudne nosy.
Dostaje...
Słuchajcie, Szydeł wczoraj powiedział, że jak pod tym vlogiem dostanie sto lajków, to rzuca faję.
Aha.
Na zawsze.
Forever.
Forever. Powiedział, że to zrobi.
Za, za sto lajków to mogę odpalić co najwyżej następną. Za jakieś dwa i pół tysiąca mogę się zastanowić, a za milion już nie kupię więcej fa- paczki fajek.
Nie po betonie. Tu jest plakat. Słuchajcie, nasz pierwszy występ na żywo. Pamiętasz to, Maciek?
Pamiętam, jakby to było wczoraj.
Było ciepło, co?
Było ciepło lato, <laughs> choć czasem padało.
To był osiemnastego czerwca, słuchajcie, graliśmy jako pierwsi o piętnastej i było czterdzieści sześć stopni w cieniu.
czterdzieści pięć stopni. No.
<laughs> Było super. Trening cardio.
Czoło popalone.
Ta. Prawda, Michał, jak sobie wtedy dałeś radę?
No, za dużo nie pamiętam.
Tak? Ha! Ziomki poziomki. Czemu my jeszcze nosimy sprzęt? Przecież wczoraj wszystko spakowaliśmy.
Nie wszystko.
Nie wszystko. Siema, Luke. Słuchajcie, kto tego człowieka nie zna, to powinien go poznać. Wodzu wszystkich wodzów. Nie ma lipy.
Słuchaj, żeby nie było, że sobie wymyślam, że w zeszłym roku nie wygraliśmy tej nagrody publiczności. Słuchajcie, jest na to dowód.
Szydeł tak siedzi od zeszłego roku.
Tak, Szydeł tak siedzi.
Ja, ja, ja cały czas to tak naprawdę trzymam.
Trzyma to szyda, żeby nam tego nikt nie wziął.
Na Instagramie nawet wrzuciłem fotkę, że tak to trzymam i, i trzymam to cały czas. Nie robię nic innego. Oni chcą mnie już wyrzucić z kapeli, bo ja to cały czas trzymam.
Jesteśmy przy nagrodach.
Co nic nie widać. Tu mamy, słuchajcie, jeszcze jedną nagrodę.
Piękną.
Nagroda Gminy Knurów dla Joe Palooka za osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej i upowszechniania kultury za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Prezydent miasta Knurów. Pięknie.
Jeszcze zanim cokolwiek osiągnęliśmy, to dostaliśmy.
Chcesz powiedzieć coś mądrego?
To jest fakt.
Dalej z tym stoi. To nie były żarty, słuchajcie.
Ja to cały czas trzymam. To jest...
Bierzesz to ze sobą?
Ja to przecież cały czas trzymam. Ja nic innego w życiu nie robię, tylko trzymam tą nagrodę.
Cześć Boże.
Cześć. Hej. Cześć. Tak?
No bo...
No bo tak, okej.
No tak, no, nie interesuj się.
Jasne. Słuchajcie, to jest Łukasz. Łukasz jest naszym znajomym z pracy, moim, Maćka Szydła. Łukasz pomaga nam ogarniać sprawy z wizualizacją na ekranie.
Łukasz ma ksywę Drobnostka.
Zgadza się.
No jeszcze ten ruchomy cyc!
Łukasz ma ksywę drobnostka. Eee. To nowa płyta, płyta, B, to nowa płyta, płyta. Palooka Baseball Team.
Zaguar.
Czasami jak nie gramy, to gramy w baseball. Tutaj. Bez kitu. Tu jest baza. Tak, tu jest baza. A druga baza jest tam daleko. O, gdzieś, gdzieś.
Jak się trafi?
O kurde, nawet. O, gdzieś, gdzieś tutaj. No, tutaj. I fajnie se gramy.
Ale jak wiadomo, żaden z nas nawet nie zaliczył jeszcze pierwszej bazy.
I stąd też bierzemy piłki.
Co bierzemy? Dobra, może nie będę pokazywał. O kurde, co to za przystojniak.
Wow, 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 wow.
Ja pierdykam. Ja pierdykam.
Bogaty pan.
Ja pierdykam. Słuchajcie.
Można zdjęcie z panem? Można zdjęcie z panem?
Można, jak najbardziej. Jeszcze jak.
Ruszamy.
Wujek Paweł prowadzi Joe na trasie. Dwie i pół godziny do celu. Godzina do pierwszego maka.
Stary. Skrócimy to do dwa dwadzieścia osiem.
Lekko. Pora na śniadanie w najwspanialszej restauracji w Polsce.
Dzień dobry. Gdzie macie Błażejka?
Kawka w maczku i jedziemy dalej. O, jak pięknie wyglądasz.
Zapytajcie się go, czy chce coś
Co?
Zapytajcie się go, czy chce coś
No, Błażej, chcesz coś e, jeść z McDonalda? A, zapomniałem. Przejechałeś zjazd.
No i co, ruszamy dalej, w dalszą drogę do...
Skierniewic na Rock May.
sto osiemdziesiąt kilometrów do celu. Pogoda dopisuje, humory dopisują. To będzie wspaniały dzień.
Z tego lewego pasa.
Dotarliśmy na miejsce. Tu, dokładnie w tym miejscu, szpon w zeszłym roku szczał na koło.
Tak, tak było. Przed nami próba dźwięku. Dzień dobry. Ten udaje, że robi coś jak zawsze. O, przeniosę to z punktu A do punktu B. O, zobaczę, no.
Ja będzie słuchać.
Remo jak zawsze, no to przeniosę to z punktu A do punktu B. O, zobaczę. O, drzwi, drzwi, tak, otwarte, zamknięte, nie otwarte. O, są, nie ma, no. Postoję, popatrzę, rozniosą. O, muszę, muszę iść coś zobaczyć. Pa, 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 pa. I sru. I już nie będzie robił. I po chłopie. Mam to nagrane. Pierwszy raz mam to zarejestrowane. I do żabki po hot dogi.
No nic, chłopaki już się rozkładają, my z Łukaszem awaryjnie.
Na ostatnie zakupy.
Po trytytki.
Jak najdalej stąd.
Pokaż, gdzie będzie stał. Nie, nie, ja nakręcam siebie, wiesz.
Ja cię mogę nakręcić.
On myśli, że jest taki wysoki, że się tak...
Co?
Cześć Paweł.
Ekran, ekran.
Się ze mną, no.
Będzie stał
Tu? Okej. A Łukasz teraz stoi... Gdzie on jest? Tu jest Łukasz. Tu jest Łukasz. Wiesz, jak to zagrać?
Co? Co gramy? Na próbę echo. Tak, tak. No, ja sobie najwyżej tam doprawię, jak będzie trzeba. Dzięki.
To jest zespół.
Hej, gnoju! Rorko, Rorko, Rorko.
Nie wkurwiaj mnie, dobrze? Od dwóch dni jest tak upierdolony stół tutaj.
Jeszcze brakuje, żeby ktoś nasrał na ten stół. Co my tu pokazujemy?
Dobrze, że wyjewaliśmy ten najazd z góry, że ci ludzie tego nie widzą.
Ujebany farbą, czy nie wiem czym, kurwa.
Co? <laughs> Ale pięknie.
Dzień dobry. Ole poszło grillem. O Boże.
Grillek jakiś jest? No.
Na galeonie. Na galeonie kapitana.
Ojej. mm.
No, to są przygody Piotrusia Pana na haku kapitana, tak zwane.
To jest syn.
Za twoim starym.
A jego ojciec nie żyje. Jego ojciec nie żyje.
Kurwa, tak się nie mówi, dobrze, przepraszam.
Nie no, tak się mówi, właśnie trzeba się śmiać.
Nie jest problem. Patrz, on sam się z tego śmieje, k***a.
No trzeba się z tego śmiać.
Mój też nie żyje. Śledzą nas.
O kurde, kto to?
Kto to?
To chyba fani.
Kto to taki za kolaki?
Kasztaniaki A to my.
A nie to my. Tak już?
Śledzą nas.
Śledzą nas.
Siemano.
O cześć!
Hej!
Co wy tu robicie?
Na pewno
To było niemiłe.
Spacerowanko.
To było niemiłe.
Spacerowanko. Co za spotkanie. My na siebie wpadli, hej.
Co za spotkanie cię.
Co za spotkanie.
Niesamowite.
To w Skierniewicach.
Skierniewice?
Wszyscy tu przyjeżdżają.
Kurde, wszyscy tu lubią. Wszyscy tu lubią przyjeżdżać.
Artyści.
A my chcielibyśmy was zaprosić dziewiętnastego maja o godzinie dwudziestej trzydzieści Igry, Gliwice, Arena.
Tak.
Widzimy się.
Z Mysłowic, Tabu.
I z twoją starą.
Chcieliśmy was zaprosić dziewiętnastego maja, bo dzisiaj was nie zaprosimy. Dopiero was zaprosimy dziewiętnastego maja.
Dzisiaj mamy Sona.
Dzięki, bardzo nam pomogłeś.
Może być? Tak, rzucaj to.
Dziękujemy.
No powiedz, no powiedz to jak musisz, to powiedz.
Nie. dziewiętnastego maja nie idźcie na Joe Palooka, Siepituka.
No, nie, nie słuchaj go.
Tylko chodź.
Ej, to zróbmy może inaczej. To zróbmy taką akcję, że chłopaki zaproszą, zaproszą na ten, na igry, a my zaprosimy na ich koncert.
No powiedz. Nie. Chuj pomysł.
Siemano, z tej strony Joe Palooka. Zapraszamy was na nasz koncert dziewiętnastego maja w Arenie Gliwice na Igrach. Pozdrawiamy kolegów z zespołu Taint.
Będzie fajnie.
Jazda.
Siemano, to zespół Taint. Zapraszam. Dobra, jeszcze raz. Siemano, to Taint. I chuj.
Bo mi dalej mówisz ty.
No wiem. Siemano, to Taint. Zapraszamy was do Sosnowca.
Do klubu Komin dziewiętnastego maja.
Będzie zajebiście.
I pozdrawiamy kolegów z zespołu Joe Palooka.
Zostaliśmy bardzo miło ugoszczeni w garderobie. O, kto to? Pamiętacie go? No, słuchajcie, bardzo fajnie. Duże szafy, puste niestety. Tutaj można załatwić swoje potrzeby. Paweł właśnie załatwił jedną. <laughs> Albo i dwie. <laughs> Nie no, fajnie, fajnie. Telewizor, można coś włączyć.
Czy chce pan porozmawiać o Bogu?
Tak.
Cześć Bogu. Bogu mi.
Paweł śpi, ale my tu walczymy. Coś tu porobimy. Na razie za dużo nie ma, ale...
Co to ma być?
Zrobiły mi się z bokserek stringi, to jest bardzo nieprzyjemne.
Co? Chuj.
Całego. Jeszcze
Dał sobie jebał łeb przed koncertem.
O, tak,
Tak było.
Eee, czuję, że coś się może mówić coś.
Remik w Skierniewicach idzie na wywiadówkę.
Tak.
A Paweł na komunię.
Kurwa stary, ja idę na ruchanie z twoją starą.
A Maciek idzie na koncert Nocnego Kochanka.
I przyjechałem motorem.
Nie, nie, to on jest nocnym kochankiem.
Szydeł? Jak nazywał się przedmiot w szkole, który, na którym się bandażowało? Jak to było?
Przygotowanie.
Nie.
Przygotowanie do życia w rodzinie.
O, przysposobienie.
Przysposobienie. Przysposobienie.
Przysposobienie obronne.
Tak. No i powiedz mi, Michał, jaką ocenę miałeś z bandażowania?
Pół. Miałem ocenę swojej starej.
sześć na dziewięć.
Otóż to. To jest profesjonalne.
Fajnie.
Przepraszam, Mako z Joe Palooka?
Tak, to ja. Dzień Dziękuję bardzo.
Super, super koncert. Tak a ty co?
Dziękujemy bardzo.
Pokażę wam sztuczkę.
Klawiszowie! Klawiszowie z Bokacyce! Cyce najlepsze są!
Ja myślę, że to kiedyś będzie miało wartość. Nawet taką wartość za pieniądze.
O, pan z internetu. <laughs> Jaki, jaka piękna koszulka.
dwunasta czterdzieści siedem.
Dobry czas.
Dobry czas.
Dobry czas.
Do pierwszej będziemy w domu. Wielki powrót.
No, było bardzo fajnie w Skierniewicach. Jak zawsze, jak tam jeździmy, czyli rok temu.
Super. Pięknie.
Pięknie. Ale jesteśmy już chyba zmęczeni.
Tak, już bym poszedł spać.
Tak też wyglądasz.
Słuchajcie, jakby się ktoś znalazł, kto chciałby charytatywnie A nawet dopłacać do tego, żeby nam pomagać ze sprzętem, to zgłoście się.
Adam po prostu nie mógł z nami jechać, bo wczoraj miał tego.
Mailowo. Pozdrawiamy Adama.
Wczoraj miał ten jam session w Borsu, dlatego nie mógł z nami jechać.
Dzięki za pomoc, Adam, wiesz?
No. I tak się kończy skierniewicka przygoda. Kolejny dobry dzień, super zagrany koncert.
Fajnie. Dzięki, stary.
Dzięki.
Widzimy się w
Dzięki.
Masz moją torbę jeszcze w aucie, zaraz ją
czwartek, co?
To
odbiorę.
Zastanowię, czy by się jeszcze wcześniej nie spotkać w którejś z nich.
Dobra, ja już idę do auta.
Paweł, bo ty... No to chodź się w aucie pożegnamy, nie?
O, mocne słowa.